Witam, nazywam się Iwona Wrońska-Stopa, zapraszam Was dzisiaj na krótką lekcję filcowania. Podstawą dobrego filcowania jest zakup odpowiedniej ilości wełny. Jakość wełny też odgrywa bardzo ważną rolę. Podstawowym rodzajem wełny jest wełna czesankowa. Typowymi wielkościami są motki 10, 30, 50, 100 gram. Czarny 10-gramowy kupujemy dla próby. Do zrobienia tej zabawki zużyłam około 50 gram. Na czerwonego niedźwiadka poszło mi około 10 gram wełny. Ale pamiętajcie, że zawsze trzeba kupić więcej, minimum 20%. Przed rozpoczęciem pracy wełnę trzeba dobrze rozsnuć. Przy tej czynności nigdy nie używamy nożyczek. Potem możemy poznać, do czego dana wełna się nadaje. Zieloną wełnę preferuję do form przestrzennych i foremek. Natomiast tyrolską polecam do form przestrzennych. Do foremek nie jest najlepsza. Atutem tej wełny jest naturalny melanż. Ta wełna naturalnie się wysnuwa, nie tworząc pasm. W filcowaniu przydają się także gotowe arkusze filcu. Występują one w różnych grubościach i w szerokiej palecie barw. Głównie używam ich do zaczepów, przywieszek i ciekawych wykończeń. Przed zakupem warto jest sprawdzić jakość filcu. Ważne jest, żeby się nie wybijał, nie rozciągał. Zdarzyło mi się kupić złej jakości filc. Moje dzieci podczas zabawy oberwały uszko. Podczas kursów najczęściej pytają mnie, ile wełny potrzebne jest na daną zabawkę. Na takiego niedźwiadka zużywam około 10 do 15 gram w zależności od grubości zabawki. Na takiego 3 cm ptaszka zużywam około 3 do 5 gram wełny. To jest przykład zabawki z wypełnieniem. Na jej wykonanie zużyłam około 50 gram wełny. Szczegółów wykonania sówki szukacie na moim pełnym tutorialu. Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia moich następnych filmów.